Dzień dobry, witam serdecznie Panią, Pani Iwono. Odpowiadam na pytanie w sprawie Pana. Oj. Czy Pan oszukuje, Pan urodzony? Czy oszukuje Panią Iwonę? Jakie ma tutaj? Proszę Pani, tu mi się pokazuje karta wieży, tak? Przede wszystkim. Ja bym powiedziała, że on ma jakieś układy. Jakieś układy. Jest arcykapłanka. Arcykapłanka jest kartą związków. Karta świat. Tylko czy tu chodzi o układy biznesowe, czy o układy <clears throat> partnerskie z inną osobą aniżeli pani, bo jest karta wieży. I te układy w jakiś sposób mu nie wyszły. Tu są gwałtowne zmiany, tak? Czyli ten układ, który on zawarł, może nawet osoba być nie z Polski, bo jest karta świat, to to się zawaliło. Pani o tym nie wiedziała. Czy to są biznesowe układy, czy tu chodzi o ukryte? No widzi Pani. Ukryte, ukrywane. Nie ma odpowiedzi, czy to jest biznesowe, czy takie miłosne. Zobaczymy dalej. Siódemka mieczy. No dalej nie wyjaśnia, bo siódemka mieczy to jest ukryte złodziejstwo, ukryte, ukrywane złodziejstwo, układy takie szemrane. I no widzi Pani, i może tu wcale nie chodzić o kobietę, tylko ogólnie o takie szemrane interesy, pieniądze pod stołem, lewe jakieś, gdzieś za granicą, może jeszcze doprecyzuję, może jeszcze jedna trójka kielichów. O tu z kolei byłby <clears throat> tak, trójkąt emocjonalny. To znaczy tak, to, że pani nie mówi prawdy, to nie ulega wątpliwości patrząc na te karty. I teraz z tych jego szeroko rozumianych układów nic nie wyszło, bo jest karta wieży. To nastąpiło takie po prostu jebut, nie? Na niego. I przy tym pokazują się straty. Ktoś mu coś zabrał przez te układy. Trzy strony mogły w tym brać udział, ale trójka kielichów to jest również karta relacji trójkątowych, czyli on te układy z kobietą plus pani w tym momencie. No nie wiem, nie umiem tego rozstrzygnąć, czy chodzi o biznes, czy chodzi o trójkąty. A wieża, bo dlaczego to się nie udało? A, czekał, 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 nie doczekał się i I dlatego to się wszystko rozwaliło. Czyli tak jakby czekał, jaki będzie efekt tego jego układu, który zawarł z osobą, instytucją, firmą, czy tam jakimiś innymi kolesiami ukrywanymi. I czekał na to, co tamta strona zrobi, a zachowała się nieładnie tamta strona w siódemce mieczy, to jest złodziejstwo. I dlatego to czekanie spowodowało, że to się wszystko rozwaliło. Dziesiątka mieczy, widzi Pani? Koniec. Czekał, czekał. Czyli mogło być tak. Te układy się zawaliły, ale on czekał, że może coś się jeszcze poprawi na jakąś propozycję tutaj ze strony, czy ta osoba wróci, czy układ wróci, czy pieniądze odda, coś takiego, ale niestety, proszę Pani, dziesiątka mieczy, bo bardzo boleśnie sprowadza na ziemię. Bardzo boleśnie. Czyli tak, odpowiadając na Pani pytanie, tak, ten człowiek prawdy Pani nie mówi. Ukrywa, już nie będę powtarzać, te wszystkie układy. To może nie dać się w Polsce, może mieć kontakty zagraniczne nawet. Pytanie, czy on ma rodzinę za granicą, bo tu wyszła karta rodziny jakiejś. I tam po prostu totalne fiasko, załamanie, det mogiła. Trójkąt emocjonalny. Jest sam. Piątka. Przeciąganie. No, Pani, tak teraz jeszcze jak dokładam, to znowu te karty nie sugerują, że to jest typowo biznes. Mamy jednak wrażenie, że tutaj chodzi o stare relacje, o układy z kobietą, która mogła pochodzić z jego dawnej rodziny i tu to się wszystko, proszę Pani, zawaliło. Pani prawdy na ten temat niestety nie zna. Lub to jest w inny sposób Pani przedstawiane. Znowu widzi Pani. Ta karta czekania, nie wie co zrobi. Ósemka pentakli, prawie sprawa na dokończeniu. Dziewiątka kielichów. Dziesiątka mieczy. Czyli czekał, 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 miał tu nadzieję na jakieś albo pieniądze, albo rozliczenia, pracę. To wie Pani, to wszystko może się łączyć jedno ze sobą. To może być kobieta, z którą on jakieś tam transakcje prowadził, coś ich łączyło, na przykład praca i znowu w dziesiątce mieczy niestety, ale koniec i to bardzo bolesne. Także nie, to nie jest szczera osoba, reasumując, wobec Pani. Dziękuję.